Cieszę się, że tak dużym zainteresowaniem cieszy się zarówno tematyka innowacji na rynku kapitałowym i nowych możliwości w finansowaniu e, małych, mikro, małych i średnich przedsiębiorstw, ale również to, że zainteresował Państwa nasz temat specjalny dzisiejszej konferencji, mianowicie equity crowdfunding, udziałowe finansowanie społecznościowe.
Dlaczego finansowanie społecznościowe w Polsce zaczyna być tak ważne? Dlaczego tak dużo o tym mówimy? Dlaczego tyle inicjatyw pojawia się w tym zakresie? Bo tych inicjatyw jest naprawdę bardzo dużo.
W ciągu dwóch lat wybudowaliśmy już dwadzieścia cztery restauracje, które działają, dostają jakieś tam nagrody i tu dopatruję się też również w kierunku, że crowdfunding może być też tym pomysłem, który będzie wspierał na pewnego rodzaju sektory. Mając to w swoich możliwościach zasięgu, będę to próbował.
Czy również z perspektywy banku albo czy inne formy finansowania tego, jaki, skąd kapitał spółka pozyskała na start, mają znaczenie dla banku? Czy spółka, która ma dotację, albo spółka, która już jest spółką publiczną, czy to jakkolwiek wpływa na jej ocenę z perspektywy instytucji finansowych, jakimi są właśnie banki?
Niewątpliwie tak. To jest dla nas temat, który daje nam możliwość też oceny i pewnej weryfikacji.
To każde doświadczenie biznesowe jest brane pod uwagę, bo tak naprawdę bank, oceniając projekt, ocenia po pierwsze możliwości finansowe firmy, czyli to, co do tej pory firma realizowała, ale również te doświadczenie, które jest nabywane.
Co jest najważniejsze w crowdfundingu? Co jest najważniejsze? Podniesienie zaufania tylko może być dla nas wszystkich korzystne.
Oprócz tego samego kopa finansowego, to powiem tak, no w tym biznesie, który każdy z Państwa prowadzi, podejrzewam, no wiadomo, że zaufanie pierwsza rzecz. No druga rzecz, żeby pozyskać kontrahentów na tyle uczciwych, na tyle chętnych do współpracy, żeby to się przełożyło na Państwa biznes.
Jeszcze są inne uwarunkowania, które pomagają inwestorom, przede wszystkim prywatnym, wykładać swoje własne, ciężko zarobione pieniądze.
Crowdfunding zawsze opiera się na tym, że wspieramy konkretny cel. Oczywiście on jest realizowany przez osobę lub konkretną spółkę, ale te pieniądze powinny trafiać od razu na rzecz realizacji tego określonego przedsięwzięcia. W tej części opowiemy więcej o praktycznych aspektach, ale nie, w nietypowych y, przypadkach.
Film na przykład jest terenem o szybkiej stopie zwrotu, ale dużym stopniu ryzyka. To ryzyko można rozpoznać i minimalizować. O ile wiem, jeszcze żaden taki film, który wchodził do szerokiego rozpowszechniania, nie był oparty na crowdfundingu. Ja chcę zrobić to po raz pierwszy.
Jeżeli jestem inwestorem i się zastanawiam, Czy ten startup, albo nawet średniej wielkości już firma, czy ona rzeczywiście ma zdolność rozwojową, albo czy przygotowała nowatorski projekt i czy ten projekt chwyci, to znakomitym sposobem sprawdzenia tego jest powiedzieć: zróbcie projekt crowdfundingowy.
Rynek equity crowdfunding w, w Europie, w Unii Europejskiej dwieście trzydzieści, dwieście trzydzieści platform w ogóle, equity crowdfunding mniej. Średnia wartość projektu zakończonego sukcesem na terenie Unii Europejskiej wynosi dwanaście i pół tysiąca euro.
W Dolinie Krzemowej oferowano pół miliona za czterdzieści procent akcji. Po zrealizacji kampanii udało mu się sprzedać za piętnaście milionów, z tego co pamiętam dokładnie siedem procent akcji.
To rzeczywiście się dzieje, rozwija, a szczególnie w tej formule nieudziałowej.
My patrzymy trochę z innej perspektywy też na crowdfunding, czyli patrzymy od strony, od strony po pierwsze regulacji, po drugie kwestia ochrony inwestora.
Dla dużych spółek mamy rynek giełdowy, dla nieco mniejszych spółek mamy rynek New Connect i, i takim domknięciem tego wszystkiego byłaby dobrze funkcjonująca platforma crowdfundingowa.
Dzisiejsze spotkanie, dzisiejsze wykłady i panele tak naprawdę potwierdzają, potwierdzają to, że do tej pory obserwowaliśmy, co się dzieje na świecie i w Polsce myślę, że jesteśmy dosłownie krok, ale tak nawet malutki kroczek przed społecznościową rewolucją, jaka dokona się właśnie w finansowaniu w modelu społecznościowym.
To jest powód, żeby namówić wszystkich, żeby spróbować. Dać szansę crowdfundingowi, bez względu na to, czy mówimy o realizacji nieruchomości, czy zrealizowaniu życiowego jakiegoś marzenia, który za właśnie udział w tym wszystkim da drugiej osobie trochę radości. A tutaj my mówimy nie tylko o radości, ale i o biznesie.